Moi drodzy, jestem w tak zwanym Riadzie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo często jak będziecie szukać pokojów, no to będzie napisane właśnie Riad, coś tam, coś tam. Co to jest Riad? Moi drodzy, jak wyglądają ulice w Casablance? Praktycznie tak samo <coughs> jak Amman. Tyle, że jest tu trochę jaśniej. Może dlatego, że Amman zwiedzaliście ze mną głównie w nocy. Natomiast to wygląda jak Amman, więc nie nagrywam wam tego specjalnie. Są czasami całkiem ładne kobiety, ale tylko czasami, w przeciwieństwie do tego, co było w Stambule. Ruch uliczny trochę lepszy niż w Bejrucie i zdecydowanie lepszy niż w Amanie. Mm. Ciekawostka, na poczcie nie kupicie pocztówek. Musicie mieć już kupione gdzieś pocztówki, przyjść z pocztówkami i dopiero taką pocztówkę możecie na przykład na takiej poczcie wysłać. Aha, pokazałem na Arid Bank. Arid Bank, a to jest Post Maroc. I tu już możecie wysyłać pocztówki. Ulice wyglądają mniej więcej tak. I w zasadzie niczym się to nie różni od żadnego innego miasta. Syf jak był, tak jest. Śmieci, worki ze śmieciami o tutaj. Także, także. Chodzi o Casablankę, to to, to nie ma tutaj, słuchajcie, nic nadzwyczajnego, dlatego też nie mam wam tutaj za dużo do opowiedzenia, do pokazania, no bo niczym się to miasto nie różni, tak? Od pozostałych. Jak wyglądają pozostałe, to możecie zobaczyć sobie na innych filmikach. A my w tej chwili bierzemy się za kawę w Casablance. Moi drodzy, jestem w Rabacie. A dokładnie gdzieś na dachu w Rabacie. Na jednym z najwyższych dachów. Także widzicie całą panoramę tego miasta. No miasto jak to miasto. Czy to na Bliskim Wschodzie, czy to w Afryce Północnej. Gęsto zabudowane. Na dachach, jak widać, syf. Ale wiemy już, że oni tak mają i wiemy to już od Jerozolimy. Eee, jak się tu dostać? Z dworca autobusowego możecie się dostać spokojnie taksówką za trzydzieści dirhamów i to już z napiwkiem. Uwaga, jeżdżą na licznik. Eee, na liczniku było tam chyba dwadzieścia pięć, zapłacone trzydzieści już z napiwkiem. Cenę możecie uzgodnić wcześniej. Także wydaje się, że są uczciwi.
No i co? No i zaraz tylko herbatka i ruszam w miasto. Jeśli chodzi o taksówki, są przynajmniej w tej chwili wiem, że dwa rodzaje. Są białe i są niebieskie. Ja mówię o tych niebieskich, one się nazywają Petit Taxi. I wstawię wam na koniec zdjęcie, żeby pokazać, jak tam ich logotyp wygląda. No ale nie zdzierają, także... Także tak. O, i to jest dobry moment na zdjęcie. Kurde, pod słońce, bez sensu. Także tak, obiekt całkiem spoko. Teraz herbatka i ruszamy dalej. Także widzimy się na rabackiej Medinie. Moi drodzy, jestem w tak zwanym Riadzie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo często jak będziecie szukać pokojów, no to będzie napisane właśnie Riad, coś tam, coś tam. Co to jest Riad? Riad to jest dziedziniec, czyli to, co widzicie tutaj na dole. I on jest obudowany dookoła mieszkaniami. Gdzieś tam jest klatka schodowa, w tym przypadku ona się mieści z tej strony. Wychodzi się tutaj. O, tędy. I tu jest piętro, gdzie jest na przykład mój pokój, to jest pokój kogoś innego. Tu jest akurat aneks kuchenny i to idzie jeszcze, moi drodzy, do góry. Z tamtego tarasu na górze widzieliście widok, jaki wam wcześniej nagrywałem. To a propos riadów, czyli jest, są to dziedzińce obudowane dookoła po prostu mieszkaniami i one w zależności od tego, ee, no, jak jest zbudowane, może mieć dwie kondygnacje, może mieć cztery kondygnacje. Tutaj są jedna, druga, trzecia, czwarta, cztery i pół, bo ta połówka to jest już ten najwyższy taras. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, o jakiej chcę wam powiedzieć, to jest coś takiego. Bardzo często będziecie w kulturze islamskiej się z czymś takim spotykać. To jest tak zwana ręka Fatimy. Eee, Fatimy. Chodzi o córkę proroka Mahometa, czy proroka, ich zdaniem proroka. A nosi się ją albo w postaci jakichś naszyjników, albo właśnie przyczepia przy drzwiach, ewentualnie czasem przy futrynach, albo w pokojach. E, dlaczego? Dlatego, że jest to odpowiednik takiej, można powiedzieć, naszej podkowy. Zaraz sprawdzę, czy drzwi zamknąłem. Zamknięte. Jest to odpowiednik takiej naszej podkowy, czyli czegoś, co ma przynosić e, szczęście, przynosić powodzenie, tak? Czyli ten jakby dotyk ręki Fatimy ma dawać wam e, taki, nie wiem, rodzaj błogosławieństwa. A teraz co? A teraz wychodzimy na Medynę. Medynę, Medinę, na Stare Miasto. No i zobaczycie, moi drodzy, jak to wygląda. Dlatego przełączam kamerę i dwa słowa o Rabacie. Nie mylić z upustem. Drodzy, jeśli chodzi o Rabat, Stolica Maroka, ale to o tym już wam wcześniej wspominałem. Sorry, że nagrywam plecy Marcina, ale wy wiecie, Marcin... A, puścił mnie, bo zwykle jest tak, jak wam mówiłem, że on pilnuje drogi, a ja... Gdzie? No to idziemy tam. On pilnuje drogi, a ja opowiadam i staram się pilnować mniej więcej obrazu. Niemniej. Eee, zachodnia część kraju nad Oceanem Atlantyckim, ale to też już pewnie wiecie. A, niedaleko mamy rzekę Bu Rakrak. No i oczywiście jest to siedziba administracyjna tego, tego rejonu. Miasto ma prawie sześćset tysięcy mieszkańców. Główny ośrodek przemysłowy, jeśli chodzi o chemię, metalurgię, przemysł skórzany i odzieżowy oraz rzemieślniczy, czyli biżuteria i dywany. E, no i oczywiście ceramika. Ludzi nie nagrywam, żeby się nikt do mnie nie przyczepił. E, no i oczywiście jest to też bardzo duże centrum turystyczne. E, mamy tutaj port morski, mamy węzeł komunikacyjny, oczywiście lotniczy z międzynarodowym portem lotniczym, jeden z ośmiu w tym kraju. No i ciekawostka, są tu tramwaje, podobnie jak w Casablance. Jeśli chodzi o historię tego miasta, to zostało założone w tysiąc sto pięćdziesiątym roku przed, przez kalifa Abd al-Mumina z dynastii Almohadów. W pobliżu, moi drodzy, wcześniejszej rzymskiej osady, tak zwanej Sala Kolonia. No i to było takie dość mocno ufortyfikowane obozowisko e, dla, dla, dla e, no wypadów wojennych na Półwysep Iberyjski. Półwysep Iberyjski, jakby ktoś nie wiedział, Hiszpania. Konkretnie ta część przy cieśninie Gibraltarskiej. Później, moi drodzy, od siedemnastego wieku osiedlali się tutaj muzułmanie. Eee, no i co? No i przez stulecia było to też centrum piractwa w zachodniej części Morza Śródziemnego. Mówimy tutaj o piratach takich, wiecie, piratach, piratach morskich. Eee, co jeszcze można dodać? W tysiąc dziewięćset jedenastym roku doszło do okupacji francuskiej i w tysiąc dziewięćset dwunastym Maroko stało się... Jakie kurwa Maroko? Rabat stał się stolicą Maroka, kolonii francuskiej. Po uzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym e, został już stolicą niepodległego państwa. I ciekawostka, taki smaczek na koniec. Ogólnie całe miasto jest wpisane na światową listwę, listwę. Listę dziedzictwa kulturowego UNESCO. Także A, nie widać liści. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o zabytki, nie będę wam teraz całej listy wymieniał, bo nie ma to najmniejszego sensu ze względu na fakt, że nie wiem, czy nawet na połowę z nich tutaj trafię. Natomiast jak się trafi coś ciekawego, to na pewno wam pokażę jak zwykle. Jeśli chodzi o ulicę, no cóż, trochę czystsze niż to było w Medinie, a na pewno szersze, ładniejsze. Nie, nie wszystko jest takie czerwone, jak widzicie. Bardziej już w bieli, podobnie jak w Casablance, czyli Casablanca, Biały Dom. No a co będzie dalej, to zobaczymy. Mówimy tutaj oczywiście o Medinie, czyli o Starym Mieście, na którym się znajdujemy. Natomiast mówimy o Starym Mieście. Dlaczego? Dlatego, że no wokół Mediny jest zbudowane no nowe miasto, tak? Już nie tylko starówka, ale, ale, ale no po prostu nowe miasto, tak? Także na to też trzeba brać poprawkę, że nie wszystko wygląda tak jak to, co wygląda tutaj. A teraz plan jest taki, że idziemy w stronę morza, a konkretnie rzecz ujmując oceanu. Widzicie, no pierwszy raz w życiu ocean, właściwie drugi. I się nie mogę przestawić, że ocean, a nie morze. Przyzwyczaję się. Tak jak się już powoli do kamery przyzwyczaiłem, że jest od tu. Że będzie dobrze, chyba. Na razie.